Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, a dziś jesteśmy na gospodarstwie
Cześć.
koło kolegi. Tutaj mamy młode od T B, a tutaj są wszystkie te jej, bo te są od, z innego gniazda dołożone. Tu jest samica O S C. Tu takie prestiżowe zamykanie. Tu mamy samicę nowozelandzką. Jest kotna. Za niedługo będzie miała wykot. Tu są dwie samice barany. Coś koło dwóch, trzech miesięcy. Jakbyście pytali, czemu ten klocek, tutaj jest dziura. Jutro będzie naprawione. Tutaj mamy, mamy młode po O S C. A samiec był wielki, jasny, srebrzysty. Czy jakoś tak? Króliki oczywiście karmione zielonką, czyli trawa, koniczyna i mlecze oraz paszą. Tutaj mamy następną samicę O S C z młodymi. Samiec był bos. Ma ich sześć. Miała siedem, ale, siedem, ale jeden sprzedany. Tutaj mamy samca barana francuskiego. Wiek około czterech miesięcy. Tutaj mamy fajne koty z, z matką. Piją sobie właśnie mleko. Tu mamy następną samicę O S C. Kotną. A kotna jest z tym samcem. Samiec jest krzyżówką O S C z bosem. Piękny samiec. Wielki. Wyważył około dziewięć kilo. Tu następna samica O S C, także kotna. I to by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w następnym. Nara. I tutaj na zakończenie przedstawiamy jeszcze trzy piękne prosiaki. Rosną jak na drożdżach. Oczywiście na swojsko, czyli śrut, pasza i zlewki. To by było na tyle w tym odcinku. Nara.